Dziki w wielu rejonach Polski różnie gospodarzom dają i rolnikom we znaki. Ale pasza czysta, jakościowa musi być dostarczona dla bydła i przygotowana.
Gdzie dziki to nie, niby podsiane, ale to nie, niewyrównane tak jak trzeba, nie? Bo glina to ma to do siebie, że nie tak prosto ją wyrównać.
Na ujęciu widzieliśmy, jak traktor dosłownie podskakiwał. Zarazem wykazaliśmy, że teren jest nierówny.
Trzyma się ziemi, tak nie faluje, nie, nie, nie podskakuje na tych, na nierównościach. To zawieszenie, bo przy tych normalnych zawieszeniach, na tych nierównościach to po prostu podskakiwało do góry i trawa w jednym miejscu było dwadzieścia centymetrów, w drugim aż ziemię, a tu nie, ona się trzyma praktycznie ziemi, nie, nie tego, nie. I tak równo, względnie równo kosi, nie za nisko, a to, a to jest ważne.
Czysta pasza dla bydła, a dziki niby nie mają nic wspólnego ze sobą i tak zasadniczo jest. Gorzej jak bywalcami łąki często są właśnie dziki, jak na tym gospodarstwie rolnym gospodarza Zbigniewa. Równanie terenu łąki w czasie, gdy trawy rosną, nie jest tak do końca możliwe.
Bo tu się rozchodzi o to, żeby nie zniszczyć darni, nie?
Wówczas szukamy kosiarki dyskowej, która sprosta zadaniu. Zapewni nam dobre kopiowanie terenu, a tym samym czystą paszę, jak sam w rozmowie wielokrotnie gospodarz Zbigniew podkreślał.
A ona trzyma się, nie, na, nie tego, nie, nie, nie ryje w ziemię, ona chodzi, ma to, że ona tak jak na jakimś siodełku chodzi, ona nie, nie wchodzi w ziemię, tylko samobeście się przystosowuje do terenu.
Trochę zdziwiliśmy się, że
McCormick sto dwadzieścia koni.
do kosiarki dyskowej tej akurat tego konkretnego modelu został zagregowany tak duży traktor.
Duży, nie? Bo to, to pewnie sześćdziesiąt siedemdziesiąt koni już by poszedł.
Jak rozmawialiśmy poza kamerą, gospodarz lubi pracować tym traktorem, który radzi sobie na tych pochyłościach, które są na łące, a w momentami naprawdę są znaczne, bo byłem tam osobiście, widziałem. Przy realizacji materiałów zawsze lubię zadać takie proste pytanie, ale nie zawsze kupujący lubi odpowiedzieć. Tym razem było inaczej. Jako redakcja Gospodarz kropka p l pozdrawiamy firmę AgroSzuka Mariusza Szczuka z Ełku, dealera marki S I P na terenie Warmii i Mazur.
A kto namówił na tą kosiarkę?
A no pan Szczuka w Ełku, kurde, mówił, że będzie dobra, a jak się będzie sprawować, zobaczymy.
Gospodarzowi Zbigniewowi jeszcze raz dziękuję za poświęcony czas, podczas którego jako redakcja Gospodarz kropka p l mogliśmy się przekonać, jak pracuje kosiarka dyskowa S I P. Do zobaczenia w następnym odcinku.